Macie dobre miejsce, bo wszystko tu jedzie w tą stronę. No. Proszę bardzo.
No i tak czasem bywa, szanowni państwo. Strażacy wyjechali na akcję. To nie jest pokaz, to nie są żadne ćwiczenia, no tak właśnie się stało, jak państwo widzicie. No ale myślę, że my możemy, oni jadą robić swoje, a my możemy robić swoje po prostu. I drodzy państwo, już korowód się bardzo pięknie nam uformował na ulicy Wyzwolenia i niespiesznie kieruje się w naszą stronę.
Proszę, szanowni państwo, słuchać poleceń tutaj naszych służb, zachować szczególną ostrożność teraz, szanowni państwo, właśnie kiedy korowód się tutaj do nas zbliża. Bądźcie czujni, pamiętajcie, że przemieszczają się też żywe zwierzęta, które są troszkę nieobliczalne. Nie próbujcie głaskać, nie próbujcie się z nimi zaprzyjaźniać akurat teraz. Drodzy państwo, a więc landau Adriana Kurczyka z Wisły Małej. I szanowni państwo, a w nim oczywiście gazdowie, Wiesława i Jan Kusiowie z córką i wnukami, pani burmistrz Strumienia Anna Grygierek i pan przewodniczący Rady Miejskiej w Strumieniu oczywiście Czesław Grenia.
nasi wspaniali Mogę cię zaatakować? A jak ktoś mu chce, to może jakąś dyszkę ciepnąć.
Zapraszamy, szanowni państwo, tutaj do nas na trybunę.
Na razie nie mam czasu, bo tu za blisko jest.
Proszę.
Piękny.
Zwróćcie państwo uwagę na ten pojazd, cudowny, wspaniały, przepięknie odrestaurowany, z dbałością o wszelkie szczegóły. I oczywiście nastroje naszych wspaniałych tutaj gospodarzy dożynek. Zapraszamy, zapraszamy serdecznie. Gospodarzy, panią burmistrz Annę Grygierek, pana przewodniczącego Czesława Grenia oraz gazdów Wiesławę i Jana Kusiów z rodziną. I drodzy państwo, a teraz kolaska pana Józefa Rysia z Dębowca. A w niej pan wiceminister w Ministerstwie Pracy, Rodziny i Polityki Społecznej, pan Stanisław Szwed. Gdzieś nam ta kolaska odjeżdża, znika. Stop, stop, kolaska, bo tutaj właśnie nasi goście muszą wysiąść. Drodzy państwo, i witamy też serdecznie pana burmistrza Igensdorfu, miejscowości, z którą Strumień współpracuje, z Niemiec, pana Edmunda Ulma. Zapraszamy szanownych gości tutaj do nas na trybunę honorową. Szanowni państwo, i teraz nasza wspaniała, wspaniała orkiestra z Chybia. Nie mogłoby być dożynek bez orkiestry z Chybia. Oni zawsze, szanowni państwo, są z nami.
I to jest ciągnik rolniczy New Holland T485 z przyczepą, a jedzie pan Mateusz Kurpas z gospodarstwa rolnego Bernadetty i Bogusława Kurpasów. On właśnie wiezie jak orkiestrę. Szanowni Państwo, i teraz właśnie wita nas Sołectwo Zbytków, szanowni Państwo, gospodarze. Ciągnik rolniczy Massey Ferguson 5709 i na przyczepie przedszkole imienia Marii Konopnickiej przedstawiał scenkę Zbytków łączy pokolenia. Przedstawienie na podstawie wiersza Juliana Tuwima Rzepka przygotowane przez dzieci, rodziców i dziadków przedszkola oraz sołectwa. Kieruje Dariusz Czech, który prowadzi gospodarstwo rolne razem z żoną. I szanowni Państwo, trzeci pojazd, ciągnik rolniczy Ursus C360 i wóz z lat 70. Na wozie jedzie cała rodzina Szymoszków, kieruje Józef Szymoszek. Czwarty samochód, pojazd oczywiście, szanowni Państwo, rolniczy, ciągnik rolniczy John Deere 6120M z pługiem obrotowym Actil KM 180. Kieruje Waldemar Konieczny, reprezentujący rodzinne gospodarstwo rolne i skład budowlano-ogrodniczy ROK. Szanowni Państwo, Polski Związek Hodowców Gołębi Pocztowych, sekcja numer 5 Zbytków. Kieruje Marek Kojzar. Sekcja istnieje od ponad 30 lat i liczy 28 członków. Gołębie pocztowe, które zostaną wypuszczone, uczestniczą w zawodach na dystansie od 100 do 1000 kilometrów. Właśnie, uwaga na gołąbki, teraz zostają wypuszczone. Szanowni Państwo, a do nas zbliża się Ford 150 Pickup reprezentujący kilkuhektarowe gospodarstwo rolne Grażyny i Kazimierza Teklów oraz firm Sambut i Technik ze Zbytkowa. Państwo Teklowie gospodarują od 40 lat, głównie hodują trzodę. Firma Sambut świadczy usługi w zakresie wyrobów hutniczych, firma Technik w zakresie konstrukcji stalowych oraz usług mini koparką. Pojazdem kieruje Kamil Tekla. I szanowni Państwo, na końcu OSP Zbytków, właśnie ci nasi codzienni bohaterowie swoim lekkim samochodem OSP Zbytków. I szanowni Państwo, zbliża się do nas KGW Zabłocie.
I pierwszy pojazd KGW Zabłocie, szanowni państwo, na przyczepie ciągnięty przez traktor Zetor 25T z roku 1956. Prowadzi właściciel Henryk Klimaniec, drodzy państwo. Trochę historii, wspaniała scenka rodzajowa. I numer 11, wóz, którym kieruje pan Mieczysław Żertka. To są nasi szpasowici, szanowni państwo. Pierwsza część, grupa teatralna Szpasowici pod kierownictwem Janiny Motylewskiej. I kolejny wóz szpasowitych, którym kieruje Marian Sierny, drodzy państwo. Patrzcie, jak oni pięknie wyglądają. I wóz, którym kieruje pan Karol Kasza, to również szpasowici, szanowni państwo. Jak Zabłocie, to szpasowici. Nie może ich zabraknąć nigdy na naszych dożynkach. Szanowni państwo, i teraz przed nami traktor Ferguson 255 z tradycyjną kopaczką do ziemniaków. Jedzie właściciel, pan Grzegorz Dziędziel.
Wypadek jakiś, no.
A do nas zbliża się traktor Ursus C360 z pługiem trzyskibowym zaprunkowym. I na końcu, szanowni państwo, znów KSP, tym razem Zabłocie. Jak państwo może często widzicie, jedzie Wiluś Volkswagen Airhead. Wspaniały pojazd, pozdrawiamy Wilusza. Teraz, szanowni państwo, prosimy uważać, bo strażacy jadą do akcji.
Też czemu ich tam nie skierowali dwupasmówką?
To nie jest część korowodu. Proszę się odsunąć, jak tylko możecie.
Ale mogli dwupasmówką jechać i chuj.
Odsuwamy się, odsuwamy się, szanowni państwo.
Bez sensu. Tam dwupasmówką by bezwzględnie jechali.
Jeszcze jeden wóz strażacki do akcji pojedzie, szanowni państwo, więc przygotujcie się do tego.
No nie ma mądrzejszego tam.
Następno jedzie, popatrz. Albo wypadek, albo się coś. Wypadek, nie?
W Golosowicach też są dożynki, to się tam ożarli.
Takie przygody, szanowni państwo, mamy. Uwaga, uwaga, jedzie samochód do akcji, proszę, proszę zachować ostrożność. A my, szanowni państwo, przed nami okazja się zaprezentować troszkę na dłużej.
Ale straż strażą, ale też troszeczkę noga z gazu.
Traktor Ursus C360 z wozem na kołach balonowym.
Troszeczkę noga z gazu, to kurwa.
Na wozie sieczkarnia ręczna oraz żarna do mielenia ziarna.
Mogą jechać dookoła, kuźwa, przecież tam jest dojazd.
Króciutko dla I kolejny pojazd zabytkowy traktor Lanz Bulldog z 1938 roku, szanowni Państwo.
Co dostanie to dziecko, jak go potrącą? Oni byli w akcji.
To jest oczywiście już część Strumienia, jedzie właściciel Dawid Górka.
Mieli do zatrzymać. Przyjmiesz dziecko.
A z numerem 21 naszego koronowym traktor Zetor
Dziecka są podekscytowane.
Ale bez wie.
5320 plus opryskiwacz. Jedzie właściciel Andrzej Bochenek,
No ale to ktoś by ich tam musiał pokierować, nie?
który gospodarzy razem z rodziną na prawie 50 hektarowym areale. Szanowni Państwo, teraz traktor własnoręcznie skonstruowany przez kierowcę i właściciela Bronisława Łukasika. Jedzie Macierz Ziemi Cieszyńskiej koło Strumieni. 540. rocznicę uzyskania praw miejskich przez wioskę Strumień. Członkowie koła Macierzy Ziemi Cieszyńskiej przedstawiają historyczne postaci związane z ważnym regionem. Widzimy Mikołaja Brodeckiego, właściciela miasta Strumień, Machnę Ogrodzieńską, właścicielkę wioski Strumień, kapitana Alfonsa Zgrzebnioka, komendanta pierwszego i drugiego Powstania Śląskiego, gaździnki w strojach cieszyńskich z dziećmi, mieszczanie i rajcy strumieńscy.
Ale to chyba Zbytków tam prędzej wyjeżdżał, nie? Jak chyba tam jechali.
Bytku jechał jako drugi chyba na przyczepie, nasze działki siedziały.
Szanowni Państwo, teraz zbliża się ciągnik Ursus Strumienia 30 plus pług podorywkowy. Jedzie właściciel Bogdan Skiba.
No bo oni to pierunek się wlatywali i... No to było nieprzewidziane, nie?
Ursus 30, szanowni Państwo.
Oni tu byli na miejscu, a tam się musieli dojechać.
C330. Kawał historii.
Może nawet na dożynki też jechało się, to musiało się wrócić, żeby auta wziąć i 4 te duże przyjechały auta.
No, no.
I szanowni Państwo, zbliża się do nas sołectwo Pruchna.
O, do knura jadą. Albo z knurem.
Dawid Smelik, scenka rodzajowa, Podróż w jedną stronę.
Podróż w jedną stronę, nie? Na spyt!
Autorstwa Marii Madziar. Trochę straszna scenka.
Krupnioki robią.
Albo kiełbasę.
A tutaj, szanowni Państwo, KGW Pruchna razem z panią poseł Małgorzatą Pępek.
No, kurde.
Traktor Zetor 7211 z 1987 roku, który prowadzi konsołtys Leszek Czakon.
Mój ojciec miał taką prasę do kiełbasy. Ryczne wszystko. 150 kg kiełbasy robił, wszystko ryczne.
Właśnie sołectwo Pruchna ugotowało nam pyszny gulasz dożynkowy.
O, widzisz, teraz jeszcze kosiarka jeszcze, to jest zabytek, nie?
Drodzy Państwo, teraz Ursus C330 z 1980 roku z kosiarką konną do koszenia traw i zbóż.
Jeszcze tam roku.
Jedzie właściciel Tomasz Grelowski.
Jeszcze grabie ze sobą, ja by sam nie miał.
I kolejny traktor Zetor Major 3011 z 1962 roku z pługiem dwuskibowym do orzu.
Kubki robił, wielki kubki robił, panie się to jedna ręka.
Jedzie właściciel Kazimierz Sajder.
Tak jak ksiądz dzisiaj godał, że kiedyś ludzie naprawdę się narobili na ziemi.
Szanowni Państwo, kolejny pojazd, traktor Ursus C330 z 1974 roku z pługiem pięcioskibowym do podorywki.
Robił, wiązał rękami, ma tata ciężko tą robotę.
Właściciel Leszek Czakon, a kieruje syn Szymon Czakon.
Jeszcze jadą, ty, jeszcze jadą.
I OSP Pruchna na końcu, szanowni Państwo.
Dzisiaj to tak wszystko drogie.
Szanowni Państwo, uwaga, znowu jedzie kolejny samochód do akcji.
Zamiast wziąć
Więc znów zachowujemy szczególną ostrożność. Pan Porobek się trochę odsuwa.
Zbliża się sołectwo Drogomyśl, szanowni państwo, ale tymczasem uważajcie, bo jedzie kolejny wóz bojowy do akcji. I drodzy państwo, sołectwo Drogomyśl zbliża się do nas. Traktor Farmtrac z przyczepą i sceną rodzajową nawiązującą do sianokosów. Jedzie Rudolf Brych. Przepiękna scenka rodzajowa, szanowni państwo. I kolejny pojazd, traktor Ursus C330 z kosiarką listwową OSA. Jedzie pan właściciel Leszek Kostka, który zajmuje się hodowlą drobiu. Kolejna maszyna, szanowni państwo, to traktor Zetor z dopiętą przetrząsarką, zgarniarką kołową. Jedzie pan Jan Cieśla, prowadzący gospodarstwo rodzinne w Pruchach, w Drogomyślu, przepraszam. I drodzy państwo, zbliża się do nas kolejna maszyna wspaniała, traktor Ferguson z roztrząsaczem karuzelowym. Jedzie Krystian Kocur, prowadzący gospodarstwo rodzinne. Pan Krystian Kocur i Ferguson z roztrząsaczem karuzelowym. Kolejny pojazd niespiesznie się zbliżający, traktor Ursus C3, Ursus 328 z przyczepą zbierającą. Jak państwo widzicie, to maszyna już leciwa, wspaniała, przepiękna, zasługująca na szacunek, bo swoje odpracowała na pewno. Jedzie Piotr Pomykacz, prowadzący gospodarstwo rodzinne.
No, ale dlatego my już to wzięły.
I szanowni państwo, traktor Ursus C330 i prasa wysokiego stopnia zgniotu, prowadzona przez Jerzego Pilcha, prowadzącego gospodarstwo rodzinne. I tutaj, szanowni państwo, się zbliża traktor austriackiej marki Case z prasą owijarką.
Ja byłem prędzej proszona, to co chwila stoła, to się psuło coś. Pierwszy taki technologii.
Takie małe waliki robi?
Prowadzi, szanowni państwo, uwaga, pani Renata Sabiniok, gospodarująca fermą strusi. I oczywiście tę część zamykają również strażacy OSP Drogomyśl swoim lekkim wozem.
Szanowni Państwo, do nas zbliża się Bąków, niesamowity, wspaniały, jedyny w swoim rodzaju pojazd. Józef Morawski, oficer operacyjny na rowerze marki Volvo, szanowni Państwo. Wielki oddany druh OSP Bąków na rowerze, który sam dostosował do brania udziału w akcjach gaśniczych. I szanowni Państwo, ukraiński motocykl marki K750 z roku 1959, zachowany w oryginale, będący własnością Jarosława Widury. Jedzie właściciel i sołtys Bąkowa Barbara Maślanka. Teraz, szanowni Państwo, traktor Deutz z 1954 roku, dwucylindrowy z przyczepą kieruje pan Kazimierz Pisarski. Zespół śpiewaczy Echo Bąkowa. Aha, bo tutaj mamy scenkę, szanowni Państwo. Zespół śpiewaczy Echo Bąkowa wraz z kołem gospodyń wiejskich. Kierownikiem muzycznym zespołu jest pan Adrian Pieniak, a kierownikiem zespołu Krystyna Mrowiec. Zespół działa od 2017 roku. W grupie towarzyszy Stanisław Pietrzyk, piewca folkloru, wielki miłośnik tradycji, właściciel prywatnej izby regionalnej.
No pojeździł, nie nabity jak mol.
I za scenką rodzajową, szanowni Państwo, traktor Ursus C328 z roku 1963 z rozsiewaczem do nawozów Amazon z 1980 roku. Jedzie właściciel Józef Szczypka, który gospodaruje z zięciem na 24 hektarach. Szanowni Państwo, kolejna maszyna to traktor One 25 z przyczepą Polar. I na tym traktorze są strażacy z OSP Bratimów wraz z panem Martinem Czechem, dobrze nam znanym, ponieważ my z Bratimowem współpracujemy od lat. Za kierownicą siedzi Krzysztof Pietrzyk, który gospodaruje na 5 hektarach ziemi i specjalizuje się w hodowli drobiu. Szanowni Państwo, nasi przyjaciele Haszyci z Bratimowa.
Jaki kocur, pies?
I kolejna maszyna, traktor Zetor 5211 z rozbijarką do balotów. Jedzie właściciel Adam Wacławik, który zarządza 30-hektarową ziemią i specjalizuje się w hodowli bydła. Szanowni Państwo, traktor Deutz 1954 rok z przyczepą.
Jeszcze starszy.
I jedzie pan Kazimierz Stekla.
Chude koła takie, nie?
I szanowni Państwo, tę część naszego korowodu zamyka pojazd OSP z Bąkowa. Drodzy Państwo, tym samym